Poznajcie technikę montażu wiatrownicy ADAPT, która dedykowana jest produktom z Panel Series. Główne zalety wiatrownicy ADAPT. Regulacja krycia. Zakres regulacji wiatrownicy ADAPT wynosi od 240 do 320 mm. Zagłębienia montażowe. Eliminują ryzyko popełnienia błędu i nieprawidłowego umiejscowienia wkrętów. Modułowość. Modułowa forma obróbki ułatwia montaż na wysokości oraz optymalizuje koszty transportu. Podstawowe parametry obróbki. Przechodzimy do montażu wiatrownicy. Przygotowaliśmy połać do montażu wiatrownicy, wykorzystując produkt z Panel Series. Wiatrownica ADAPT występuje w dwóch wersjach, prawej oraz lewej. Składa się z dwóch elementów, górnej i dolnej części wiatrownicy. Zwracając uwagę na estetykę, rekomendujemy przygotowanie elementu maskującego przy okapie. Następnie montujemy element dolny wiatrownicy. W tym przypadku jest to wersja na prawą stronę. Przykręcany jest w zagłębieniach montażowych. Na zamontowaną część dolną nakładamy górną część wiatrownicy, zaczepiając o korytko spływowe. Regulacja wysokości krycia pozwala na ukrycie wkrętów w jej dolnej części. Mocujemy krawędzi obróbki wkrętami. Kontynuujemy montaż kolejnych wiatrownic zgodnie z przedstawioną instrukcją, łącząc elementy na zatrzask i przykręcając w zagłębieniach montażowych i na krawędziach. Za pomocą górnej części wiatrownicy maskujemy wkręty w części dolnej. Dzięki modułowości montaż jest łatwy i estetyczny. Zakres regulacji wiatrownicy ADAPT wynosi od 240 do 320 mm. Uniknij błędów, postępując zgodnie z naszymi zaleceniami.